Dobra, powrót po jakiejś tam przerwie.
Powrót!
Bla!
No!
Dobra, tak czy inaczej. Wybaczcie, że to zrobiliśmy, ale my skończyliśmy portala. Dwójkę.
Kopa.
Kopa, no.
Kopa skończyliśmy już sami, nie nagrywając, bo akurat się tak zdarzyło, że nie mieliśmy co robić. Nie mieliśmy kamery, więc wybaczcie nam.
No chuj.
<laughs> I teraz tylko dogramy jakby te levele ostatnie.
<laughs> Ale po prostu pokażemy wam zakończenie, które jest takie... Może być.
Okej. Jest okej.
I przy okazji
I powiem wam szczerze, że no, nie wiem, jak to będzie wyglądać na YouTube, ale na kamerze idealnie praktycznie kamera leży.
będzie wyglądać chujowo, bo nie jest nagrywane na PC-cie.
A, jeszcze jedno. Kurwa, ściszę to gówno.
Center Human Test Subject Research Center. You have unlocked all available courses.
O, fajnie.
O, jak dawno cię nie widziałem! Oh my god! Fuck you!
<laughs> Ha, amiga!
How can you fail at this? It isn't even a test.
No właśnie, to nie jest ten z debilu. Dobra, lecimy dalej. Zaraz, gdzie to było? To było tam?
Nie wiem.
Chyba na czwartym skończyliśmy.
Naprawdę? A nie tam?
Nie wiem. Tuby transportacyjne, to tutaj. To była mapka z tubami i laserem.
Czy ja wiem?
Kurwa, które to było? Dobra, jebiemy od szóstego.
A nie sprawdzałeś na tamtych filmikach naszych?
Kurwa, no nie miałem jak. No chuj, jebiemy. Od szóstego dawaj.
Otóż tego. Dobra, sprawdzimy, który to jest.
Jak się wrócimy.
Dobra. Mówiłem, żeby najpierw że sprawdzić, a później nagrywać. A mnie nie słucha, jak zwykle.
No to co? Gościu, uspokój się.
Nie!
Ja to muszę szybko tego lepsza skończyć.
Blue, I agree. I never noticed that about Orange before. Orange, is there something you would like to say?
Mówię ci, glados, mam wielki tyłek.
To na pewno...
<laughs>
Nie wiem, czy to jest to. Dobra, zobaczymy.
Ej, nie rób tego.
Dobra, co ty zrób?
Ja to robię.
Dobra.
Dobra, lecisz.
Idź przez... A, ja lecę, no.
Lecisz, bo mi zniknie i przejdę.
A, no.
Ale mnie teraz kusi.
Dobra. <laughs> O!
Take it.
O! Aaaa! Save me!
Jak?
O kurwa!
Zjebałeś chyba.
Dobra.
You should be, don't take it. Dobra, ty to zrób, ja tam pójdę się rozejrzeć. Ty jesteś ciemięga. Ja idę z tobą.
Yeah!
<laughs> Tu ja.
Trzeba iść tam!
Gdzie?
Da się radę jakoś szybciej?
Gdzie tam? Tam?
Przez portale, widzisz? Ja wtedy potem to tobie zrobię drogę.
Wiedziałem, tak myślałem.
A kurwa!
Zrobiliśmy to, robiliśmy to chyba. Znaczy robiliśmy to, czy jeszcze nie? Dobra, nie wiemy, robimy od tego i lecimy. Hu, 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 hu.
Dobra, ty, ale coś... Co było z tymi kolcami? Ja byłem za wysoko?
I don't know. Nie, one się chyba puszczają, wiesz?
Wiem. Łamię prawa fizyki.
Kurwa, to jest zajebiste.
Yeah. Wiem o tym.
Może skoczyć do tego następnego portalu.
Co?
Mogłeś skoczyć tam, Jezu, to było szybciej.
Idę skoczyć.
No, z jednego zeskoczyć mogłeś na drugi.
What?
Tak, z tego mogłeś tak się wysunąć z niego i skoczyć na ten. I byś się dalej teleportował tam. Na flowa! Flowa, zapomniałem, na flowa. Z jednego flowa na drugiego mógłbyś iść.
No. Dobra, ja ci teraz zrobię.
Tam na dole.
Dobra, to tu będzie czerwony, tak?
Chyba. Chyba że dasz radę u mnie tutaj. Dobra, tutaj ten. A drugi nie będzie...
Co ty robisz?
Ale ja muszę, jak to idzie w drugą stronę, ja tędy nie przejdę. Więc...
What?
No nie
Wchodź w to! Po prostu wchodź w to! Ja pierdolę.
Ja pierdolę, kurwa, zjebałeś i tyle.
Co jest? Przecież to nie powinno być tak. A nie, ty! Przecież ja stąd... Mogę? Ej, ty, stój, tu jest guzik.
O, kliknij ten guziczek.
Yes, Orange. We are alone. Blue can't hear you. That's horrible, I can only imagine. What a horrible little machine.
Dobra, dawaj, zmień.
A, no tak, ty, no. Ej, dobra, to postaw sobie tutaj dwa portale. I tu. O, zjebałeś, stój. I teraz postaw tam.
No shit. A kurwa!
It was gay.
Nie!
<laughs> Dobra, lecimy. <laughs> GLaDOS!
Do you feel betrayed by Orange for telling me those horrible things about you? If Orange had said those things about me,
Mój błędzik, GLaDOS.
Nie, bo są...
Orange would never make it to the next reassembly station.
<laughs> Jasny GLaDOS.
Wiem! GLaDOS, wiem. Gdyby nie ja.
To ja jestem pomarańczowy.
No.
No.
No. Nie wiem, co nawet powiedziała. Wiesz?
Nie słuchałem jej też.
Ja nie słuchałem nawet, powiem ci szczerze. Wiem, że coś takiego... Myślałem, że cię pojechała, ale widocznie nie. Dobra.
You both made it.
Nie, to chyba tobie pojechała.
Nie wiem, nie pamiętam.
It seems no matter what I try to do to pull you apart or destroy you, just keep going.
O kurwa!
Keep testing.
Testing.
Should either of you have time to care about the other?
O kurwa, pamiętasz ten pokój?
Trochę.
It's like you're just machines.
A nie, to jeszcze chyba nie ten. Chociaż nie jestem pewny, nie, to chyba jeszcze nie ten, ale kurwa, był taki pokój, tutaj tak nam w dupę dał, że masakra.
You want your freedom, take it. Woohoo.
O kurwa. Ej, ty, ja muszę tu przejść. O, shit! Albo nie, ty tam przejść.
Musz, musz.
Przez tą siatkę.
You want your freedom.
Będziesz musiał mi zrobić flow czy coś. Jesteś na guziku?
Like that? There you go. Jumpo.
Dobra,
Jumpo. Jumpo!
I don't want to. No! Oh shit!
O, zjebałeś.
Przecież ty odwracasz tego flowa chyba guzikiem.
No.
Yes, I
Zjebałeś.
Nie.
know you did that, Blue. Don't look so proud.
O, faktycznie zjebałem. <laughs>
Dobra.
O kurwa, faktycznie zjebałem.
Oh, no shit, mate. Dobra. Stój! <laughs> Nie bądź chujem.
Co ty robisz? A, tutaj na ten. Kurwa! Hazuchen.
Co ja zrobiłem? Ten żółty... Oho. Dobra, wróć się.
Zniknąć moje?
No, wróć się po prostu. A ja cię wyrzucę... Chyba to muszę cię wyrzucić. Wydalaj! Zrób mi teraz portale jakoś. Wyjście. Ty, a może się najpierw zabiję? A, damn it.
Dawaj.
Blue, being the last one standing is not the goal.
<laughs>
Co? Co ja coś zrobiłem? Czemu do mnie to mówisz? Przecież ja nic nie zrobiłem.
Na ciebie poszło.
Ja nic nie zrobiłem przecież. A go palcem nie tknął.
I się brzydzisz?
Brzydzę się.
<laughs>
At the start of this course, I was worried you were becoming too close, but in my attempt to drive you apart, I learned something important about trust and betrayal.
No, że nikt
Czego się dowiedziałaś?
Your brains are too small to feel either of those emotions, so I can trust you
jej nie kocha. Miała dwóch tatusiów.
Nasze mózgi są za małe.
100%.
GLaDOS.
My nie mamy mózgów, jesteśmy robotami.
No właśnie.
<laughs> Da.
No. O, sorry.
Oh yeah. Oh yeah. Będziemy coś nagrywać jeszcze dzisiaj oprócz portala?
This is the last test for the standard course.
Nie wiem.
It's just something I whipped up for you. I thought you might enjoy a challenge for once.
Tak, wiem. Tutaj nagrywaliśmy w tej nieszczęsnej serii, co robiliśmy ją rano. Jak ja byłem taki zjebany, co mało mówiliśmy.
Aha, czyli od tego zaczęliśmy.
No. O jedno ominęliśmy, ale bynajmniej powiem wam to, że udało nam się ją przejść i wcale nie oszukiwaliśmy. <laughs>
<laughs>
Cave Johnson here?
Czy ty byłeś taki rozjebany rano?
No.
Dobra.
Stój!
A kurwa.
Skoczę!
Ja kurwa skaczę.
Ja kurwa skaczę.
Ja kurwa skaczę, a ty mi musisz tutaj, ej, ty mi musisz pomagać tutaj.
Potrzebna jest kostka. Łohoho.
Będziesz musiał mi zmieniać ten.
No. A, stój. Wrócę się najpierw. Dobra.
Aha.
O, zjebałeś troszkę na siatki.
No.
No stój, może ja coś wykombinuję. No, nie wykombinuję. Dobra, leć tam.
Ale jak ja mam nie dotknąć tej siatki?
Co? O, kurwa.
Nie!
Ty, bo ja mam ci zrobić te portale. Ty, zapomniałem, no.
Are you sure? A dobra. Kurwa, ja chcę tam wejść!
<laughs> You dummy, you can't. You dummy.
Ej, ej. It's mine.
To nie twoje. To jest Nexusa.
Tak, to moje. To nie był... Kogo?
No, Slyfox czy Nexus tu powiedział?
Nowa.
Znaczy, no, nowa, sorry.
Nie, Slyfox.
Dobra, wiesz co dalej robić.
Dobra.
Tu jeden.
Nie wiem. <laughs>
Na środek bardziej. I pod siebie. I powiem ci kiedyś przestać.
Robisz pod siebie. Para, para. Parara.
A może chcę cię zabić?
Nie chcesz, nie rób tego.
<laughs> Dobra.
Chcę skończyć tę grę jak najszybciej. Opuszczę się.
Zjebałeś.
Czemu? Przecież ja robię, nie?
Musisz na dół iść.
No, wiem, da!
<laughs>
Zjebałem.
No, strzelę w górę teraz, kurwa.
A na górze coś było?
Nie, mogłeś wziąć... Inaczej, zapamiętaj, który portal jest źródłowym. Znaczy od Flowa, nie? Przykładowo daj sobie jasny niebieski. O kurwa, zapomniałem. Daj sobie jasny niebieski na ścianę, z której bierzesz flow ode mnie. I dalej używaj tylko ciemnego. Na przykładowo tak jak...
No zrobię odwrotnie, żeby się zrobić na złość. <laughs>
Aha. Że przykładowo jak tam idziesz, nie?
Wiem, Michał, wiem.
Nie wiesz!
Tak, Kirby.
Muszę ci wytłumaczyć!
Jesus, no może ty też swoją robotę zaczniesz robić, ja nie mogę.
Nie! <laughs>
A. Next part?
Co? Chwilę, chwilę. Dawaj.
A może odwrócisz, no. Nie tak? My God.
Dobra.
Fucking stupid.
Widzisz co jest?
O bla bla bla. Co ty robisz?
Nie chcę, żebyś jebnął w to. Teraz.
Wiem, że chcesz.
<laughs> Nie? <laughs> <laughs> Nie chcę? Dobra, O kurwa!
What the fuck? Bym przeleciał przez to!
Nie przeleciałbyś!
Przeleciałbym!
Nie przeleciałbyś!
Dałbym radę, ja nie mogę. Rar. You fucking pussy.
O, wieżyczka.
Hubo! Odkręć, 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 odkręć.
Nie kurwa! <laughs> Wysoko ją.
It's a turret.
Wieżyczki są świetne tutaj. The sentry is a lie!
Aaaa! Ej, weź, zejdź z tego, zejdź!
O kurwa, no, żeby nic nie rozwaliło, no.
Haba, haba. Ej, chciałem złapać to, dziękuję. A nie mogę się ruszyć.
Wyjdź z flowa.
Jak teraz mam stąd wyjść? Nie mów, że muszę się całą drogę wracać. Bo już nie pamiętam.
No musisz całą drogę.
Nie.
No, I'm serious.
A nie mogę tak?
Albo nie. Rzuć tą.
Nie. Znaczy...
Chwilę, ty stój, zobaczysz, co tam jest bezpiecznie.
Ej, poczekaj, mogę przyjść przez flowa mojego i wyjść gdzieś tam ten? Mogę, może dam radę gdzieś tam strzelić.
Tak, tylko że tam jest siatka. Patrz, rzuć mi kostkę.
Gdzie jest siatka? Widzisz tu jakąś siatkę?
Kurwo, rzuć mi kostkę. Po prostu, przez to.
Nie. Nie.
Złapię ją.
Nie.
Ty po prostu zgiń.
Nie. Ja zrobię to tak. I odkręć mi teraz go po prostu i tyle.
A zasługujesz na to?
Tak.
Skurwysyn.
<laughs> Tak, bo sam to wymyśliłem. A, wieżyczka, spadaj. Caroline. Czy jak ona miała na imię?
Caroline? No chuj tam wie. No to powinienem się ciebie zapytać.
Ja nie pamiętam, ja raz tylko grałem.
Nawet nie załapałaś, o co mi chodziło. Dobra, spierdalaj z flowa.
Nie, co ty robisz? Nie załapałem, o co ci chodziło, o co ci chodziło.
<laughs>
Dwa dzieci, sowe.
Dobra. Ja się...
Mam kostkę, yeah!
Wyrzucę cię.
Uhuhuhu. Co?
Patrz, dam cię pod górę. Po prostu zostaj na miejscu. Wystrzelę cię.
Nie rób, nie rób tego.
No, wystrzelę cię tylko.
To nie. Nie. No!
Lecisz!
Chujcie na wikinga.
<laughs> Chuj ci na wikinga?
Chujcia na wikinga.
<laughs> Wiem, wiem. Ja się tylko droczę z tobą. Kurwa, sam...
Co ty robisz, człowieku? Weź nie ruszaj niczego, <laughs> bo popsujesz.
No, złapało mi kostkę! <laughs> Ty zjebie.
Ej, weź następny part, bo już jest 14. Już dawaj, bo mam 15 minutę.
No dobra.